Chyba każdy z nas jest w pewnym sensie przesądny. Od najmłodszych lat spotykamy się z różnymi sytuacjami, które mogą wpłynąć na naszą przyszłość. Bez względu na wykształcenie czy wiek, na swój sposób każdy stara się zaczarować rzeczywistość.
Zbliża się trzynasty piątek. Co pani myśli o takim dniu?
O, nawet nie wiedziałam. <laughs> Dzień jak co dzień.
Niczym się nie będzie różnił?
Mam nadzieję, że nie. Ważne jest, żeby wstać z pozytywnym nastawieniem i będzie dobrze.
Nigdy nie był taki dzień pechowym dla pani?
Nie, trzynasty nie i piątek też nie.
A czy w inne przesądy pani wierzy? W czarnego kota?
E, zawsze gdzieś taką myśl mam, aczkolwiek chyba takim, takim trochę niedowierzaniem.
Dla mnie akurat szczęśliwy. Nie miałam jeszcze takiego zdarzenia, żeby się coś wydarzyło akurat trzynastego w piątek, jak, jak przez całe swoje życie. <laughs> Także.
A czy pan wierzy w przesądy?
Nie, ja mam trzynastego, pierwszy syn mi się urodził w piątek.
A no to miło, to szczęśliwie, tak?
I tak bardzo byłem z tego i dla mnie piątek trzynasty to nie, nie sprawia żadnej różnicy.
E, raczej nie.
Czy to normalny dzień dla pani, czy zdarzyło się coś niezwykłego kiedyś trzynastego w piątek?
E, nie zdarzyło mi się nic, także myślę, że no nie warto w to wierzyć.
Ogólnie czarny kot albo drabina, nic?
E, raczej nie też.
Zdarzyło tego dnia.
Czy ja wiem? Każdy ma swoje takie coś. Coś wierzy. No, mówią, że jest pechowy, ale czy i tak, to nie wiem. Bynajmniej mi się nic nie stało.
Dla mnie trzynasta akurat jest szczęśliwa <laughs> data.
Nigdy pani nie patrzy, że to trzynasty piątek?
Nie.
A w inne przesądy ogólnie, tak czarny kot?
No szybciej w czarnego kota. Ale w trzynastego to na pewno nie.
A jak kominiarz, łapie się pani za guzik?
No, wie pan, no kiedyś, jak był młody, tam jeszcze takie przesądy wierzył, ale już teraz z czasem wszystko zanika i, i chyba przesądy też.
Nie, <laughs> chociaż czasami.
Czy coś się wydarzyło kiedyś?
No ostatnio mnie policja zatrzymała trzynastego.
Czyli pechowy.
No ale skończyło się przyjemnie, upomnieniem, tylko takim słownym.
Czy kiedyś coś jeszcze wydarzyło się w taki dzień?
Zdarzyło mi się, oblałam pediatrię, <laughs> jak byłam na studiach. Także to takie, ale miłe wspomnienia. Nie, nie jakoś tak nie, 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 nie jest takim dniem, dniem felernym, żeby, nie? Trudnym.
Tak, wierzę.
Czy coś się kiedyś wydarzyło?
Tak, moja mama zmarła trzynastego marca.
No to faktycznie.
I dlatego właśnie tak to wierzę. Ale są i szczęśliwe moje dni i pechowe dni. Ale trzynastego marzec po prostu nie mogę narzekać. Jest dobry.
Trzynasty piątek to szczęśliwy dzień dla mnie. Trzynastego zawsze jestem szczęśliwa.
A czy w inne przesądy pani wierzy?
Nie. Nie.
Zupełnie?
Mm. Nie sprawdziło się przynajmniej w moim życiu.
Jakiś czarny.
Proszę panią, wierzę, bo się urodziłam trzynastego lutego.
Szczęśliwy?
I jest bardzo szczęśliwy. <laughs> Także naprawdę jestem z tej daty zadowolona. Każdy mówi, że jest pechowa, ale dla mnie nie jest pechowa.
Nic nie myślę, bo mnie takie rzeczy nie obchodzą zupełnie.
Nie wierzy pani w przesądy?
Nie, co ma się stać, to i tak się stanie.
A czarny kot?
A na to zwracam uwagę, nie wiem dlaczego. Więc jakaś taka selekcja następuje, ale to jakoś tak mimowolnie chyba. Może złe skojarzenie tylko.
Dla mnie to jest dzień. Jeszcze nie miałem pecha i bym nie chciał odpukać w niemalowane.
W zależności jak dla kogo może być szczęśliwy.
No bywa właśnie szczęśliwy, tak słyszeliśmy.
No bywa. Niektórzy mają szczęście, niektórzy nie.
Wierzę.
Czy coś się kiedyś takiego specyficznego stało?
Tak. A tym bardziej, jeśli po zachodzie słońca zabije się pająka.
Co takiego?
trzynastego w piątek po zachodzie nie wolno zabijać pająka. W ogóle po zachodzie słońca nie wolno zabijać pająka.
Co się może stać?
Śmierć w rodzinie.
I faktycznie kiedyś takie miało miejsce.
Tak, faktycznie to miało miejsce.
Czyli trzeba uważać, co się...
Trzeba uważać. A w ogóle uważam, że trzynastego to jest moja szczęśliwa liczba, ale trzynastego w piątek jest pechowa.
Chyba tak. <laughs> Jak jeszcze czarny kot przebiegnie, to to raczej. Ale trzynastego powiem tak, trzynastego e, wygraliśmy samochód.
Czyli szczęśliwy bywa.
Szczęśliwy był tak i to był styczeń, osiemdziesiąty siódmy rok. <laughs> No także kopę lat. Kopę lat. No właśnie mieliśmy taki bon samochodowy, na który właśnie został wylosowany. A pani to nagrywa?
Teraz,
Nie, a gdzie to?
teraz czas na totolotka.
Nie! A teraz czas na totolotka, też na trzynastego.
Teraz czas na totolotka. Ja y, wygraliśmy ten samochód trzynastego. Jak na ironię losu, ja zacząłem później wierzyć w, te, w ten przesąd o trzynastym, bo później w ciągu roku miałem chyba trzynastego trzy stłuczki tym samochodem.
Przesądy dają nam poczucie wpływu na nasze przeznaczenie, oby tylko nie były usprawiedliwieniem za nasze niepowodzenie, bo trzynastego w piątek wszystko zdarzyć się może, jednak nie ma co się oszukiwać. Jest to dzień jak co dzień. W ubiegłym tygodniu emitowaliśmy w wiadomościach materiał o kamienicy w Działdowie, która została wykupiona przez prywatnego przedsiębiorcę. Mieszkańcy tego budynku zostali poinformowani o owym wykupie na przełomie roku, gdy podwyższono im czynsz o sto trzydzieści procent. Burmistrz Działdowa obiecał podczas sesji, że spotka się z nowym nabywcą i będzie negocjował. Byliśmy u burmistrza i spytaliśmy się, czy to spotkanie miało miejsce.
Były prowadzone wstępne rozmowy z nowym właścicielem tej kamienicy. No powiem, że są to trudne rozmowy. Właściciel no, kupił tą kamienicę z, z myślą o, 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 o pewnym, o, o poczynieniu pewnych inwestycji i, i no, no powiem tak, rozmowy są trudne.
Nic dziwnego, że są trudne, gdyż nowy właściciel wolontariuszem nie jest i chce na kamienicy zarobić. Niestety, kosztem ludzi, którzy tam mieszkają. Wzrost czynszu ma być przeznaczony na ulepszenie jakości kamienicy, której stan rzeczywiście jest w opłakanym stanie.
Chcę przeprowadzić pewne remonty, z tego co mówił, już pewne, pewne działania zostały poczynione. Chcę wyposażyć klatki schodowe w nowe instalacje elektryczne, ponieważ tam są aluminiowe. No, deklaruje, że chce poprawić jakość życia mieszkańców i przede wszystkim ich bezpieczeństwo.
Kwota, jaką teraz mieszkańcy muszą płacić za czynsz, niewątpliwie jest mocno zawyżona i większość ludzi nie stać na taki luksus. Zapytaliśmy o najczarniejszy scenariusz, jaki może dotknąć tych ludzi.
Jeżeli będzie taka potrzeba, że ci mieszkańcy będą eksmitowani tam, to miasto będzie musiało zapewnić, zapewnić im lokale zastępcze.
Oby tylko nie wpadli z deszczu pod rynnę.
Pojawiają się tam, gdzie zdarzają się najcięższe wypadki. Załoga Lotniczego Pogotowia Ratunkowego podsumowała dwa tysiące czternasty rok. Interweniowali ponad sześćset razy, a że drastyczne obrazki są dla nich niemal codziennością, od kandydatów do tej pracy wymaga się dużego doświadczenia zawodowego oraz żelaznej psychiki.
Najczęściej są to zdarzenia nagłe, wypadki różnego rodzaju, komunikacyjne i nagłe zdarzenia internistyczne, a więc udary mózgu, zawały mięśnia sercowego. Na pewno najtrudniejsze są wypadki. W momencie, kiedy przylatujemy, są ludzie zakleszczeni i my musimy udzielić pomocy osobom, których nie jesteśmy w stanie my i strażacy wydobyć i po prostu jest bardzo ciężko do nich dojść, dotrzeć i udzielić tej pierwszej, najważniejszej pomocy.
Swoją bazę mają na olsztyńskich Dajtkach. Załoga helikoptera ratunkowego składa się z trzech osób: pilota, lekarza i ratownika. Zadaniem pilota jest prowadzenie śmigłowca. Lekarz zajmuje się wyłącznie pacjentem. Natomiast do zadań ratownika należy pomoc w nawigacji, wyborze miejsca lądowania, a także pomoc lekarzowi. Jak zauważa Jarosław Abramczyk, lekarz olsztyńskiej filii L P R, transport chorego śmigłowcem jest najtrudniejszym zadaniem logistycznym.
Przede wszystkim jest duży hałas, nie, monitoring pacjenta nie może być prowadzony tak, jak, jak ma to miejsce w karetce. Musimy się opierać na, na tych parametrach z, z monitoringu. Z pacjentem nie ma, nie ma kontaktu. No i to, że te loty jednak są trudne i ci pacjenci są W dużej mierze bardzo ciężko chorzy i to no, jakby trochę bardziej stresuje niż tak, tak, taki wyjazd karetką na przykład.
Załoga helikoptera pełni dyżur od godziny siódmej do godziny dwudziestej. Gdy tylko rozlegnie się sygnał alarmowy, ma trzy minuty na uruchomienie maszyny i odlot. Są przypadki, gdy helikopter, tak jak zdarzyło się dzisiaj, nie może lecieć ze względu na złą pogodę. Ostateczną decyzję o starcie podejmuje pilot. Jak opowiadali nam członkowie załogi, nigdy nie da się przewidzieć liczby akcji w ciągu dnia.
Jest to liczba różna od zerowych lotów do nawet sześciu, siedmiu czasami zdarzyło się w ciągu jednego dyżuru.
Olsztyńska baza L P R od czterech lat dysponuje nowoczesnym śmigłowcem Eurocopter. Jest doskonale wyposażony, by ratować ludzkie życie. Na pokładzie są między innymi defibrylator, respirator i instalacja służąca do tlenoterapii. Jedną z najważniejszych zalet helikoptera jest możliwość latania po zmroku i, jak mówi pilot, łatwość obsługi.
Ta maszyna w zasadzie lata sama. Pilot jest potrzebny do tego, żeby wystartować i wylądować. Pozostałe rzeczy robi komputer. Poprzez naciśnięcie odpowiednich guziczków wykonuje wszystko jak gdyby sam.
Helikopter jest zwykle wzywany do najcięższych wypadków, dlatego też praca w lotniczym pogotowiu ratunkowym do najłatwiejszych nie należy. Załoga olsztyńskiej maszyny podkreśla jednak, że mimo wylatanych setek godzin za każdym razem przychodzą do pracy z uśmiechem na twarzy, bo wiedzą, że również od ich zaangażowania zależy ludzkie życie i zdrowie.
Co studiować, gdzie szukać pracy, które zawody są przyszłościowe? Na te, a także wiele innych pytań szukali odpowiedzi uczniowie ostatnich klas gimnazjalnych w Nidzicy. jedenastego lutego w sali Relaks Nidzickiego Zamku odbyło się spotkanie w ramach trzeciej edycji Linku do przyszłości.
Na dzisiejszym spotkaniu będzie trochę egoistycznie, egocentrycznie, bo będzie o mnie przede wszystkim. Założenie projektu Link do Przyszłości jest takie, żeby młodzież z gimnazjów i liceów z całej Polski mogła spotkać ludzi, którzy coś robią. Coś robią, to znaczy prowadzą własne firmy, prowadzą stowarzyszenia i żeby oni mogli opowiadać trochę o tym, jak do tego doszli, co robili w swoim życiu, co miało na nich jakiś duży wpływ.
Na spotkaniu Paweł Harajda opowiadał o swojej karierze zawodowej. Uczestnicy dowiedzieli się, jak wygląda jego dzień pracy. Wspólnie rozmawiano o nowych zawodach, zastanawiając się, które z nich są najbardziej przyszłościowe. Prowadzący starał się przekazać gimnazjalistom, że praca nie jest jedyną ścieżką kariery.
Mam nadzieję zaangażować młodzież do jakiejś dyskusji, a przede wszystkim do myślenia o tym, co chcą robić w życiu, tak? Bo, bo moim takim własnym, prywatnym celem jest też pokazanie czegoś takiego, że praca gdzieś to nie jest jedyna ścieżka kariery, że można też pracować u siebie.
Spotkanie było bogate w treści, urozmaicone prezentacją multimedialną oraz quizem na temat aktualnej sytuacji rynku pracy.
Ostatni odcinek modernizacji drogi pięćset czterdzieści cztery na terenie powiatu działdowskiego przed nami.
Będzie modernizowana droga pięćset czterdzieści cztery Działdowo-Iłowo-Osada. Droga wojewódzka. W tej chwili już są podpisane stosowne porozumienia między marszałkiem województwa warmińsko-mazurskiego a samorządami powiatu działdowskiego, a mianowicie powiatem starostwem działdowskim, miasto Działdowo, gmina Działdowo, gmina Iłowo-Osada i gmina Płośnica. Samorządy powiatu działdowskiego wykładają dwa miliony złotych, trzy miliony złotych zarząd województwa i dziesięć milionów środków unijnych. Wartość inwestycji około piętnastu milionów złotych.
Choć odcinek do długich i krętych nie należy, to jego nawierzchnia pozostawia wiele do życzenia.
Jest to odcinek około dziesięciu kilometrów. Będzie on zmodernizowany w postaci wymiany podłoża i nawierzchni, zwiększenie tonażu do dziesięciu ton na oś, więc będzie naprawdę droga przygotowana do również ciężkiego transportu.
A ciężki transport tu bywa i to nierzadko, bowiem jest to droga wylotowa na Warszawę, przez którą przejeżdża wiele tirów. Przetarg na tą kosztowną inwestycję ma być ogłoszony pierwszego marca. Koniec modernizacji planowany jest na jesień.
W wydaniu wiadomości z dnia dwunastego lutego dwa tysiące piętnastego roku błędnie została podana informacja o tym, że Dominika Chojnowska wspólnie z przyjaciółmi przejechała na rowerze sześćset sześćdziesiąt osiem kilometrów. Oczywiście uczestnicy przejechali paneuropejskim szlakiem aż tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem kilometrów. Za błąd przepraszamy. Jednocześnie przypominamy, że studentka z Iławy wycieczkę po Europie odbyła rowerem.
My mieliśmy zaplanowaną trasę dzień po dniu, gdzie chcemy dojechać i ile musimy przejechać kilometrów mniej więcej, żeby dotrzeć po dwóch tygodniach do Pragi, bo koledzy, koleżanki, ja nie, bo jestem studentką, ale koledzy, koleżanki mieli poplanowane urlopy i tak dalej, więc musieliśmy dotrzeć do Pragi na określony czas, więc mieliśmy zaplanowane dzień po dniu, ile mamy przejechać kilometrów, co chcemy zobaczyć danego dnia, co mniej więcej będziemy mijać, żeby wiedzieć, bo też nie możemy się wszędzie zatrzymywać, żeby ten dany dystans przejechać. No i kondycyjnie trzeba się było przygotować, a bardziej niż kondycyjnie to ja się przygotowuję wydolnościowo do takich wyjazdów.
Na spotkaniu przybliżono najciekawsze momenty z podróży, a także pokazano, dlaczego warto na taką wycieczkę wybrać się właśnie rowerem.
Jest ciekawiej przede wszystkim dlatego, no i jak jedziemy rowerem na wakacje, to wkupiamy się bardziej w te dni i w to całe, w to całe państwo, przez które przejeżdżamy. Nie, widzimy więcej, dużo więcej niż wtedy, kiedy jedziemy samochodem. No myślę, że jeszcze mniej niż kiedy się idzie pieszo gdzieś na pielgrzymkę albo na takie rzeczy, także jeszcze dużo przed nami, <laughs> jeszcze pieszo musimy zacząć chodzić, ale myślę, że rower jest taki właśnie, bym powiedziała, alternatywny do samochodu i super.
Na spotkaniu Dominika Chojnowska zdradziła, że tym razem chciałaby udać się do Gruzji, aby na jednośladzie zwiedzić okoliczne atrakcje. Dodatkowo wyprawa ma być połączona z nowo powstałym pomysłem, aby podróżować rowerem i pomagać innym.
pięćdziesiąt twarzy Greya zawładnęło kobietami. Dlaczego?
Tak naprawdę jest to literatura tak erotyczna i może to właśnie jest to, to, że jest to temat tabu, na, normalnie się na co dzień o tym nie mówi, tak? A książkę jednak można po cichu czytać.
Studentka literatury poznaje przystojnego miliardera. Ich znajomość zostaje szczegółowo opisana. E L James wydała trzy tomy. Czytelniczki są zachwycone.
Ta pozycja jest dosłownie rozchwytywana?
Myślę, że można tak powiedzieć. Jest długa lista oczekujących osób, które po tym, jak jedna osoba odda, następna bierze, z rąk do rąk przechodzi książka właściwie.
I o co tyle zachodu? Publikacja część kobiet rozpala, a resztę zwyczajnie nudzi.
Ja przeczytałam pierwszą część, ale nie polecam dalszej, nie chciałabym przeczytać dalszej, nie, nie, jakoś mnie nie wciągnęło do tego. Jednak znam takie osoby, które czytają już y, wielokrotnie. Ja nawet znam taką osobę, co dziesięć razy to przeczytała.
Książka doczekała się ekranizacji. pięćdziesiąt twarzy Greya od czternastego lutego w kinach na walentynki.
Enlighten me then.
Nabycie biletu graniczy z cudem. Zresztą jak cała historia zakochanej pary, ale widocznie jesteśmy spragnieni czegoś więcej niż romantycznych doznań, skoro książka sprzedała się w nakładzie przekraczającym sześćdziesiąt pięć milionów egzemplarzy, a bilety niczym ciepłe bułeczki.